Cześć, siemanko. Dzisiaj mamy w planie troszeczkę roboty z wycinarką. W końcu się mogę troszeczkę za nią wziąć. E, mam tutaj temat stołu roboczego, to znaczy dokładnie będę tutaj montował, a już nawet zacząłem montować grzebienie, które tutaj mam. E, tutaj gdzie przyjdą te nasze takie, nie wiem jak wy to nazywacie, e, no ja to nazywam jedno i drugie grzebieniami. E, ja mam, e, troszeczkę mi tutaj wyszła mała kolizja, to jakiś tam drobiazg, bo tutaj już sobie jedno mam zamontowaną, jak widać. E, Tutaj tam na końcu mi wyszła taka mała kolizja, że po prostu no wyszło mi otwór, który powierciłem, wyszedł mi w spawie i po prostu będę go za chwilę wiercił. E, maszynę mam przygotowaną w sumie, także tam już widać w tle. O, e, tu mam przygotowane. E, to jest w sumie no tyle, muszę to po prostu przesunąć. Także to tam jest, to tam jest mały tam problem. Nawet jeszcze wiertło zostało mi to, co mam. Odpalamy maszynę. Ona jest ustawiona w tej chwili na pięćset obrotów. I zaraz jej puszczę posuw. Dobra, przeszła. Cofamy. Dobra, wyszła, ok. Możemy zatrzymać. E, teraz tak, ja ją e, was odstawię na bok, a sam e, się zajmę tutaj za montaż. Obróćmy znowu kamerę. Jestem? Jestem, dobra. E, będzie ok? Nic nie mówicie, to znaczy, że chyba ok. E, dobra, bierzemy się za robotę. Maszynę tą mogę już wyłączyć. Nie będzie mi potrzebna na razie. Ok. To ja wierciłem sobie dziesięć i pół chyba wiertło czy jedenastką. To naprawdę tam nie ma znaczenia większego, bo to jest tylko, żeby te grzebienie, jak ja to nazywam, e, przymocować, żeby one nam tutaj nie latały. A i tak towar przyjdzie i to dociśnie, bo to czy przyjdzie blacha, czy przyjdą te, te, te części, które na wierzch przyjdą tutaj w te, w te wycięcia, to one już będą sobie tutaj siedziały mocno, nie? Dobra, ja jadę. Ja już sobie tutaj mam też powiercone i nawet sobie przegwintowałem. Został mi ten ostatni tutaj.
Sobie przymiarkę zrobię. Ja sobie to przygotowałem, mam wszystko na osobnych wkrętarkach. Zobaczcie. E, tu mam wiertło sześć osiem, tu mam gwintownik ósemkę, a tutaj e, mam trzecią wkrętarkę, gdzie mam e, bita. Może ja Was tutaj przybliżę, jak jeżeli mi się uda na kamerze to zrobić. Będziecie może lepiej widzieli. No słabo to wygląda, szczerze mówiąc. Dobra, chodźcie może ze mną tutaj, może bym Was gdzieś bliżej postawił. Um. Dobra, to sobie tak ustawmy. Złapmy to sobie. Tutaj nie jest potrzebna jakaś tam dokładność, szczerze mówiąc, bo, bo to jest tylko pod stół, a ten naszym ten będzie towar leżał, więc to czy to jest troszeczkę, będzie parę milimetrów w tą czy w tą, to, to, to nie robi, nie robi nic. Ważne, żeby to po prostu tutaj nam na wysokość zagrało. Nie? A tu mam ładnie powycinane, więc powinno być ok. Dobra, ja za chwilę tutaj będę nabijał. Będzie trochę hałasu. Te będę musiał napunktować wszystkie. Dobra. Ok. Mamy napunktowane. Młotek nam nie będzie potrzebny już. Z tym robimy wyjazd. Cyk. <clears throat> To tutaj, jak, jak pamiętacie, ja ten stół, ja ten stół troszeczkę obniżałem w porównaniu do tego, co na początku było planowane. Z tego względu, żebym tu miał większe, większe pole manewru. Jak zobaczycie, w tej chwili oś Z jest zjechana do samego dołu i praktycznie jak zobaczycie tutaj tą wysokość, o, tam na pewno jest to widać. Jeżeli dojdą mi grzebienie, to praktycznie ja mogę tak nisko zjechać, co mi daje bardzo duże pole manewru tutaj. O, sama oś Z jest na tyle zbudowana, że ma dosyć duży skok. Tam ja pamiętam chyba trzysta pięćdziesiąt milimetrów mam na osi, na osi Z. To jest dużo.
Ale stół niestety był w pierwszej wersji podwyższony, czego ja nie mogłem po prostu um, wykorzystać. Nie mogłem, nie mogłem bramy podnieść do góry, bo ona wtedy traci po prostu swoją sztywność. Brama powinna być jak najniższa przy laserze, ze względu na duże, duże szybkości. Dlatego ja stwierdziłem, że zamiast tego obniżę po prostu stół i troszeczkę przebuduję to, co było planowane tutaj. To w późniejszych filmach będziecie widzieć, jak ja tutaj zrobię, ale to dopiero za jakiś czas. Dobra, ja się biorę dalej za robotę, bo samo się to nie zrobi. To sobie odłóżmy na razie na bok tutaj. O, cyk. I teraz tak. Zaraz powiercimy to. Trochę mi tutaj uchwyt wiertarski słabo trzyma. To są wkrętarki z odzysku, więc one po prostu nie trzymają. Nie trzymają tak jak powinny i czasem tu ono puszcza i dlatego tak piszczy. Po prostu w firmie, w której ja pracuję zawodowo, to takie rzeczy wyrzucamy na śmietnik po, po zużyciu. Na przykład coś tu nie trzyma, czy, czy często przekładnie w nich padają, bo one naprawdę u nas są bardzo, bardzo mocno tyrane. A ja po prostu sobie mam prawo, tak się dogadałem, że mogę sobie je wziąć i po prostu później sobie naprawiam. Tyle co można, to sobie używam. To samo tyczy baterii. Baterie, na których jadę w tej chwili, możecie zobaczyć. One są oznaczone jako fix. Wszystkie baterie, które mam oznaczone jako fix, to są te, które naprawiałem. I działają jak nowe. To taka ciekawostka. Dobra, to mamy. Trochę zmieciemy i będziemy tutaj gwintować. Zazwyczaj jeszcze używam chłodziwa do wiercenia, ale tutaj jest tak cienka ścianka, bo tutaj praktycznie jest trójka ścianka, więc wiertło takie spokojnie sobie radzi. Bez przegrzewania, także, także nie jest to jakoś tam potrzebne. Dobra, pojedziemy gwintowanie. Trochę oleju. Dobra, dobra, mamy przegwintowane. Teraz co? Będziemy kłaść nasze kątowniki. Trochę tutaj wyczyszczę, żeby e, sprzątnąć wióry.
O, cyk. Śruby, jakie tutaj używam, to są nierdzewki. A, także zobaczymy. Mam nadzieję, że będą dobrze się sprawować. Tu nie ma jakichś obciążeń, a obciążenia, które tak praktycznie są, to one będą pchały to na dół, tak? Stół w tej chwili jest luzem położony. Planuję go zrobić później na jakichś rolkach, bo jeżeli oglądaliście poprzednie filmy, to on jest zrobiony w taki sposób, że go można wysuwać. Być może będę robił tak, że będę wysuwał stół, będę ładował sobie blachę i będę sobie wjeżdżał. Zobaczę. Zresztą tutaj u góry wiecie, że mam moje suwnice porobione, więc to też nie jest żaden problem blachą najechać i tutaj sobie ją położyć. Ja generalnie dosyć rzadko używam grzebieni, chyba wiecie dlaczego. Raczej tutaj bardziej by się przydała pasta polerska w moim przypadku. Teraz ja Was odstawię tutaj dalej. Będzie się lepiej z daleka widzieć, nie? Jasne. Dobra, cyk. O. Będzie? No prawie będzie. Mm. O. Teraz będzie. Ok. Teraz e, tak, ja bym sobie wziął jakieś rękawice, bo to, co tutaj mamy następną rzecz, to są dosyć ostre rzeczy, więc e, to trzeba jakoś tutaj z jajem i bezpiecznie. Ja nie mam ich za dużo, bo mam im tu, ich tutaj, czekajcie, przeliczę, nie pamiętam, dwa, cztery, sześć, osiem, e, dziesięć sztuk. E, to na, to na razie sobie po prostu zamówiłem e, te dziesięć, a później jak już e, laser będzie u mnie działał, to po prostu ja go, e, ja sobie sam wytnę. A więcej. O. Zobaczcie, tak to wygląda w moim przypadku. E, wiem, że są różne, różne typy, różni tam różnie e, podają. Ja mam akurat tak zrobione, że mam dwa różne typy, czyli one się będą falami mijać. Jak widzicie, tu jest, jak ja tutaj złożę to w ten sposób, że one na końcu są równe, to widzicie, że one się będą mijać, nie? I tak właśnie tutaj zamierzam zrobić.
Tutaj trochę zabrakło, ale to nic, bo i tak tutaj niedługo będę tutaj najeżdżał sobie bramą w to miejsce i tutaj chcę pracować. Tam, gdzie ona w tej chwili stoi, no to trochę nie bardzo, żeby zakładać silniki, całą elektrykę robić i tak dalej. Także tak czy tak, tutaj bym chciał mieć miejsce. Dobra, chodźcie zobaczyć, zresztą sami widzicie, jak to wygląda, nie? To nabiera kształtu teraz pomału. E, ja pomału będę kończył. To tak wygląda. E, zobaczcie jeszcze sobie tutaj. Tak to wygląda. Nawet dosyć fajnie, uważam. E, nabiera to kształtów. A dla tych, co jeszcze zostali, mam taką małą ciekawostkę, bo robię sobie biuro tutaj, takie mini biuro. Znaczy biurko, siedzenie i tak dalej. I zobaczcie, kupiłem sobie tutaj e, biurko jakieś tam używane mam i tak dalej. No i kupiłem sobie siedzenie, tylko to siedzenie ogólnie, to siedzenie jakieś takie um, ogólnie dosyć, dosyć niskie mi się wydaje. Co wy na to? Może wy znajdziecie jakiś ciekawy patent i mi podpowiecie, co mam z tym zrobić. Jak widzicie, już papier do drukarki już też jest. A tutaj mam parę miarek, tych takich tutaj naszych klubowych, że tak powiem, czy grupowych. E, także dajcie znać tam w komentarzu, co tam wy o, o tym myślicie. E, może mi pomożecie jakoś z tym. Heja, na razie.